Jestem pod opuszczonym Tesco we Włocławku. Jak widzicie, to tylko jest taki jakby materiał, no nie? I patrz, normalnie tutaj sobie wyobraźcie, że kiedyś tutaj ludzie przyjeżdżali, a teraz patrzcie, tylko ten, najwięcej został tutaj ten napis rowery. Tu czekam na swojego pana. No i tak jakby co? No i tam jest jakby na taksówkę, tutaj normalnie kawał legendy, no. Nie o wszystko włączone jedynie. No i normalnie to jest takie te. Czekam na Carrefoura. Patrzcie, Tesco. Tutaj jest napis Tesco. Tutaj regulamin ten handlu Tesco i wszystko, no. No i to jedynie tylko tam Aldi jest. No i KFC, dobra widzowie. Kończę ten materiał i to wszystko. Po prostu tylko apteka nawet tutaj nie działa.